Jesteśmy w Brennej przy hotelu Kotarz. Tu jak co roku robimy zawody, tym razem już siódmą edycję Górskiej Pętli Ultra Beskid Sport dwanaście dwanaście. Są to zawody dwunastogodzinne. Dlaczego tylu biegaczy też tu do nas przyjeżdża? Myślę, że dlatego, że większość z nich jednak w jakiś sposób stara się dbać o własne zdrowie. A bieganie górskie, jak i w ogóle bieganie, wymaga jednak wysiłku i powoduje, że nasz organizm funkcjonuje znacznie lepiej. Dbamy o praktycznie każdy kawałek naszego ciała, od serca po nogi, mięśnie i, i głowę, bo przecież to też jest ważne. I właśnie sport ma tu duże znaczenie.
Ja w swoich dokumentach mam do, ten oświadczenie, że moje organy mogą być pobrane po śmierci. Noszę je u siebie w dokumentach. Poza tym jestem honorowym dawcą krwi i mam prawie dwadzieścia litrów oddanej krwi. <laughs> Więc lubię się dzielić z sobą, z innymi. Ja myślę, że wszyscy moi, ci, którzy dostali moją krew, to się śmieją i biegają.
Marzenki krew jest na pewno najlepsza.
Patrycja żyje bardzo zdrowo, zdrowo się odżywia, uprawia czynnie sport i myślę, że te organy są naprawdę wysokiej jakości.
Nam, ani mi, ani osobom moim bliskim te narządy już się do niczego nie przydadzą, a tak jak mówiłem, mogą uratować życie, zdrowie in, innych osób. Jak najbardziej.
Wyraziłbym. Wyraziłbym, dlatego że jestem dawcą krwi, pomagam nawet za życia, także na pewno po śmierci moje organy mogłyby pomóc, także nie ma problemu żadnego.
Bo mi się to już raczej nie przyda tam na tamtym świecie, a komuś tutaj może pomóc. Jest dużo ludzi, którzy potrzebują takiej pomocy, więc dlaczego nie?
Nie widzę problemu w tym, żeby oddać komuś serce, jeżeli to miałoby pomóc, a założę się, że serce biegacza jest w miarę zdrowe.
A dlaczego nie? Przepraszam, że odpowiadam brzydko pytaniem na pytanie. Uważam, że to jest zdecydowanie słuszne i no, nigdy nie myślałem inaczej, więc naprawdę trudno mi sobie wyobrazić, że ktoś myśli inaczej. Jeżeli ktoś myśli, szanuję, natomiast ja mam takie poglądy i jak najbardziej oddałbym. Tak przed biegiem trochę trudne pytanie, ale...
Bo mi już niepotrzebne będą.
Właśnie, uratować życie, prawda?
A może komuś komuś sprzedać, no, czysto To są części zamienne, tak? Takie mam zdanie, no mi do, mi do niczego już potrzebne nie będą, prawda? Jeśli komuś mogą pomóc, to...
Pomagamy.
Tak, tak całkiem poważnie, oczywiście. Tobie bym też dał.
No ja tobie też.
No, dzięki.
Ty byś skorzystał bardziej. No.
<laughs> Dzięki, dzięki.
Dlaczego, dlaczego po mojej śmierci nie mogą komuś pomóc?
No po śmierci i tak z naszym ciałem już nic dobrego się nie dzieje, prawda? No osobiście sam mam oświadczenie w portfelu, zawsze je noszę.
Jakby mam szacunek do swojego ciała i myślę, że e, moje organy mogłyby się przydać komuś. No ja z nich jakby nie skorzystam już po śmierci, tak? A komuś mogę na przykład uratować życie.
Bo uważam, że są niepotrzebne po śmierci. Osobie, która już nie żyje oczywiście, a przydałyby się komuś, kto jeszcze, je, kto, kto jeszcze może pożyć.
Dla mnie to jest oczywiste, że jak to pójdzie wszystko do ziemi, to się zmarnuje. A tak to jeszcze komuś może to pomóc w jakikolwiek sposób. Nieznacznie, no ale...
Dlaczego? Dlatego, że życzę innym tu dobrego życia, tak i sobie, no.
W taki sposób chociaż można pomóc e, komuś. No, mnie się już one wtedy nie przydadzą. Także wydaje mi się, że to jest inicjatywa, którą każdy powinien e, się zaangażować.
Żeby się innym przydały, jak, jak tylko można.
Tak jest. Żeby się
Im wielu osób, im, tak, im więcej osobom się przydadzą, tym super. Tym lepiej.
Zawsze można kogoś uratować. Dla mnie to już później nie ma żadnego znaczenia i jak najbardziej chciałabym, żeby rodzina właśnie tak postąpiła, kiedy już mnie nie będzie i coś się stanie.
E, dlatego, że jeśli ja umieram, to mi te organy już są niepotrzebne, mogę, mo mogę dzięki temu uratować komuś życie.
Po mojej śmierci moje ciało i tak mi już nie jest potrzebne, więc jeżeli to ma komuś uratować moje serce, moje oczy, moje płuca mają komuś uratować życie, jak najbardziej.
No to dokładnie to samo, no jakby wiadomo, no po śmierci to ciało, że tak powiem, już martwemu do niczego niepotrzebne.
Nie wiem, no nie mam pojęcia zielonego. Zależy kiedy umrę. Nie? No, jak umrę za młodu, no to szkoda by było, żeby się to zmarnowało wszystko.
Jak najbardziej mam nawet e, tą deklarację.
Taki dar życia dla kogoś, kto jest potrzebujący, to chyba coś, co by mnie przekonało.
A, no tak.
Oczywiście.
Ale już jest jakaś kolejka, chętni są?
Nikt teraz tam nie będzie czekał.
Ale to tam właśnie za, za, za rogiem będzie.
Myślę, może to nie jest temat tabu, dalej jest to poruszane na, na, tam, na, na, na różnych forach, ale jako tako myślę, że ludzie nie mają jeszcze świadomości na ten temat.
Myślę, że w ogóle o tym w zasadzie w telewizji to o tym nic praktycznie nie słychać. Więcej o ko- koronawirusie.
A o religii nie słyszałeś?